Najświętsza do serca Twego, mieczem boleści, skróć przed wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Wołamy wszyscy z jękiem ze łzami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Gdzie my, o Matko, a gdzie pójdziemy i gdzie ratunku szukać będziemy? Twojego ludu nie gardź groźbami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. Twojego ludu nie gardź groźbami, ucieczko grzesznych, módl się za nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego, łaska i pokój od Boga naszego Ojca i od Pana Jezusa Chrystusa niech będą z wami wszystkimi. Odpowiedzieliśmy na zaproszenie Pana Jezusa przez Maryję w pierwszą sobotę miesiąca marca, w drugim dniu tego miesiąca bardzo ważnego, kiedy będziemy przeżywać najważniejsze wydarzenia naszej wiary, mękę, śmierć i zmartwychwstanie naszego Pana Jezusa Chrystusa. Jesteśmy po drugiej niedzieli Wielkiego Postu i dzisiaj chcemy wynagradzać zranionemu, niepokalanemu sercu Maryi za to, że odrzucamy także i te prawdy związane z macierzyństwem, z tym, że Matka Boga jest dziewicą, te wszystkie zniewagi, to, co jest bólem serca Jezusa i Jego Matki. Ofiarujemy to nasze uczestnictwo w Eucharystii jako zadośćuczynienie. O to Matka Boża prosiła w objawieniach w Fatimie za pośrednictwem siostry Łucji. Modlę się za Was. Niech ten różaniec się powoli, spokojnie rozwija, niech się czyni coraz bardziej rodzinny wedle zamysłu tych wszystkich, którzy taką prośbę do nas kierują. Abyśmy byli godni odpowiedzieć na to, co się wydarzy w tej Najświętszej Eucharystii, byśmy mogli ją złożyć i w niej uczestniczyć. Pokornie przepraszajmy za każdy grzech. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty przygotowałeś w sercu Najświętszej Maryi Panny godne mieszkanie dla Ducha Świętego. Spraw, abyśmy za wstawiennictwem Najświętszej Dziewicy stali się świątynią Twojej chwały. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.
Czytanie z księgi proroka Micheasza. Paś lud Twój, Panie, laską Twoją, trzodę dziedzictwa Twego, co mieszka samotnie w lesie pośród ogrodów. Niech wypasają Baszan i Gilead, jak za dawnych czasów. Jak za dni Twego wyjścia z ziemi egipskiej ukażę mu dziwy. Któryż Bóg podobny Tobie, co oddalasz nieprawość, odpuszczasz występek reszcie dziedzictwa Twego?
Nie żywi On gniewu na zawsze, bo upodobał sobie miłosierdzie. Ulituje się znowu nad nami, zetrze nasze nieprawości. Wrzucisz w morskie głębiny wszystkie ich grzechy, okażesz wierność Jakubowi, Abrahamowi łaskawość, co poprzysiągłeś przodkom naszych, naszym od na, najdawniejszych czasów. Oto Słowo Boże.
Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Łaskawy, pełen miłosierdzia. Błogosław duszo moja Pana i wszystko, co jest we mnie święte imię Jego. Błogosław duszo moja Pana i nie zapominaj o wszystkich Jego dobrodziejstwach. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. On odpuszcza wszystkie Twoje winy i leczy wszystkie choroby. On Twoje życie ratuje od zguby, obdarza Cię łaską i zmiłowaniem. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Nie zapamiętuje się w sporze, nie płonie gniewem na wieki. Nie postępuje z nami według naszych grzechów, ani według win naszych nam nie odpłaca. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia, bo jak wysoko niebo wznosi się nad ziemią, tak wielka jest łaska Pana dla Jego czcicieli. Jak odległy jest wschód od zachodu, tak daleko odsuwa od nas nasze winy. Pan jest łaskawy, pełen miłosierdzia. Chwała Tobie, Królu wieków. Chwała Tobie, Królu wieków. Zabiorę się i pójdę do mego Ojca i powiem: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie. Chwała Tobie, Królu wieków.
Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżali się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mojego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z Twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec Ciebie, już nie jestem godzien nazywać się Twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę i ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone ciele i zabijcie. Będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał w polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce. Przywołał jednego ze sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu orzekł: twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu. Lecz on odpowiedział ojcu: Oto tyle lat Ci służę i nie przekroczyłem nigdy Twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn Twój, który roztrwonił Twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone cielę. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, Ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do Ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat Twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Dobrze nam znana Ewangelia o miłosiernym Ojcu i marnotrawnych synach. Myślę, że w tych synach możemy się odnaleźć śmiało i, i stanąć jakoś z wielką pokorą przed ukochanym, miłosiernym Ojcem. Chcę Wam zostawić dwie myśli, które niech nam pomogą przeżyć Najświętszą Eucharystię, a później pójść, tak jak w każdą pierwszą sobotę miesiąca od tylu już lat, przez ulicę naszego miasta. To, co było dramatem tych dwóch marnotrawnych synów, to przede wszystkim fakt, że nie potrafili doświadczyć, jak kocha Bóg i jak oni mogą kochać. To, myślę, jest jakimś, można powiedzieć, losem każdej i każdego z nas. Kiedy człowiek w pewnym momencie zagoniony i zapędzony codziennością myśli sobie: jestem samowystarczalny, poradzę sobie z tym, co mam, co zdobyłem. I gdzieś tam zaczyna zatracać w sobie i wokół siebie to doświadczenie, że jest kochany i potrafi kochać. To, że jest kochany, to odnosi się do tego młodszego syna, który w pewnym momencie się opamiętał i wrócił do ojca. Przekonał się, że nigdzie mu lepiej nie będzie jak u taty. I to trzeba dzisiaj, bracia, zapamiętać i siostry, że nigdzie nie będzie nam lepiej jak u taty, któremu na imię Bóg.
A z kolei ten starszy miał problem z tym, żeby kochać swojego współbrata. Dlatego pojawia się zazdrość, pojawia się ocena. I stąd płynie taka nauka, żebyśmy z miłości, którą kocha nas Bóg, umieli kochać siebie nawzajem. I to w takim kierunku, nie inaczej, nie odwrotnie. Ze względu na to, że Bóg mnie kocha, to ja mogę tą miłością się dzielić. A to wszystko chcę zakończyć taką myślą, która może być jakąś, jakimś wzruszeniem też dla nas, bo ewangelista odnotował postawę tego ojca, który kiedy syn był jeszcze daleko, on go już ujrzał. Nawet jeśli jesteś w twoim odczuciu po tylu odbytych już spowiedziach, po tylu przeżytych już latach, które masz, pamiętaj, że nawet jeśli jesteś i będziesz jeszcze dalej niż jesteś dzisiaj, Bóg cię widzi, ratuje i kocha. Amen.